Cześć, witajcie. Prezenter Alien. Mam dla Was do pokazania na szybkiego, dlatego ten film w ogóle nie jest obrabiany. Bardzo specyficzne miejsce. Miejsce, w którym stoję, normalnie mnie urzekło. Jak widzicie, nade mną wszędzie wiszą winogrona. Jest to... Wcześniej tutaj była taka ala restauracja, taki bardziej lunch room, albo tak naprawdę living room dla osób, które sobie przyjeżdżały odpocząć. Mogły sobie w tej zielenince posiedzieć. W chwili obecnej jest to zrobione na magazynek taki mały, dlatego że jest to nieużywane, bo korona i tak dalej. Właścicielowi się nie chciało, więc pokażę Wam, jak to wygląda, ale przede wszystkim zapach tego winogrona tu w środku jest wręcz boski. Naprawdę urzekło mnie to miejsce, bo to miejsce zaczęło żyć mniej więcej, jak tutaj się dowiedziałem, <clears throat> od prawie że roku, ponad roku, własnym życiem. Właściciel jedyne co, to przycinkę robi gdzieniegdzie góry, żeby no to jakoś <laughs> jeszcze można było wejść. Ale winogrona, zobaczcie sobie sami, żyją własnym życiem. Szklarnia, która na początku miała troszeczkę tych winogron, rozrosła się, jak widzicie. Z pomocą właściciela zostały, że tak powiem, ukształtowane te krzaki. Zobaczcie, ile tutaj jest winogron. To jest niesamowite, ale im chyba jeszcze <laughs> trochę brakuje. Na pewno nie będę teraz degustował tego. Jak widzicie, magazynek został zrobiony. Wcześniej tu można było siedzieć, tam kawka. Tutaj była taka malutka kuchnia, gdzie można było sobie coś zrobić, że tak powiem. Kolorowe światełka, ale naprawdę urzekł mnie ten budynek. Z tyłu macie tak bardziej zrobione, nie wiem, jak to ująć, kwiatki, krzaczki. Po prostu może spróbujemy kawałek przejść. Nie, nie uda mi się przedostać tam. Tędy podejdę. <clears throat> O, widzicie, tutaj się kończył ten, że tak powiem, <clears throat> tarasik. I z tyłu mamy jeszcze taką typowo zieloną strefę. Jakieś kwiatki, krzaczki, Bóg wie co, ale te winogrona po prostu mnie urzekły. Możecie pisać w komentarzach, czy podobają Wam się takie miejsca. Ja oczywiście no, odwiedzam to po drodze, dlatego że dzisiaj znowu się przemieszczam. Jeżdżę Uber, Uber, Uber i w związku z czym zaglądam w takowe miejsca. Dzięki i w komentarzach piszcie, czy chcielibyście w takim otoczeniu zjeść sobie na przykład, nie wiem, śniadanie, obiad, kolację, czy coś w tym stylu. A może chcielibyście tu spać.